Dzień dobry, dzień dobry. Rozpoczynamy kolejną nową serię. W tej serii postaramy się rozwiązać cały arkusz pokazowy, arkusz diagnostyczny, który Centralna Komisja Egzaminacyjna opublikowała we wrześniu 2022 roku i który ma przygotowywać uczniów do matury w 2023 i 2024 roku. Od 2025 roku znowu troszeczkę zasady zdawania się zmienią. I co najważniejsze, ta seria powstaje we współpracy kanału Mat Kwadrat z firmą, platformą eQurs, equrs.pl. Na platformie equrs.pl znajdziecie różnego rodzaju kursy, zarówno dla uczniów szkół podstawowych, jak i ponadpodstawowych, różnego rodzaju kursy przygotowujące do egzaminu ósmoklasisty, egzaminu maturalnego, a także wiele, wiele, wiele innych rzeczy. Między innymi będziecie mogli spotkać tam mnie. Ale teraz idziemy do sedna i próbujemy rozwiązywać zadanie. Zadanie pierwsze, no bo od którego moglibyśmy zacząć. Z tego arkusza, przypominam jeszcze raz, arkusza diagnostycznego z września 2022 roku. Dokończ zdanie. Mamy wybrać właściwą odpowiedź. To oznacza ten rysuneczek, że jedna odpowiedź jest tylko poprawna. Mamy pewne wyrażenie 1 plus 3 razy 2 do potęgi minus pierwszej i to całe do potęgi minus drugiej. I musimy to policzyć. Zobaczcie. Pierwszą rzeczą, którą tutaj mamy, to mamy 2 do potęgi minus pierwszej. Podnoszenie do potęgi minus pierwszej oznacza tak naprawdę wzięcie odwrotności. Czyli mamy tutaj 1 plus 3 razy, no 2 razy 2 do potęgi minus pierwszej to będzie 1 druga i to jest do minus drugiej, czyli mamy tak 1 plus, no 3 razy 1 druga, to są oczywiście 3 drugie, to jest do potęgi minus drugiej jeszcze. 1 plus 3 drugie to będzie 5 drugich, prawda? Mamy 1 plus 1,5 tak naprawdę, do potęgi minus drugiej, to mamy tak, do potęgi minus drugiej, czyli do drugiej. I jeszcze trzeba to odwrócić, czyli 5 drugich do potęgi drugiej to będzie 25 czwartych i to jeszcze trzeba odwrócić, czyli jeszcze do minus pierwszej, czyli ostateczny wynik to będą 4 25, odwracamy ten ułamek, a skoro 4 25, to prawidłowa odpowiedź to jest odpowiedź B. Przypominam Wam, zerknijcie na platformę equrs.pl, link oczywiście znajdzie się w opisie tego filmiku, a ja już zapraszam na kolejne filmy, które regularnie będą się pojawiały, gdzie będą rozwiązywane kolejne filmy z tego arkusza. Do zobaczenia, dzięki, popatrzcie na to, no i zapraszam do kolejnych filmów. Pa, pa!